Ta osoba jest w Twoim polu, w Twojej głowie, w Twoim sercu. Czujesz dosłownie, jakbyś nie mogła przestać o niej myśleć. Mamy teraz magiczny czas. Dokładnie 23 września wchodzimy w numerologiczną jedynkę, czyli kończymy rok zmian, którym była dziewiątka, refleksji duchowych, generalnie odpuszczania naszej przeszłości, a wchodzimy w całkowicie nowy etap, którym właśnie jest jedynka. Jedynka mówi nam o nowych początkach, o świeżości, o tym, co w naszym życiu chcemy, aby rozkwitało właśnie z tego punktu zera, czyli z punktu, w którym zaczynamy nowe przedsięwzięcia, nowe schematy zaczynamy wdrażać do naszego życia, nowe przekonania, nowe, zupełnie bardziej jakościowe na przykład relacje. I dlatego wychodzę do Ciebie z programem, który ma pozwolić Ci zauważyć coś o bliźniaczym płomieniu. Bardzo często teraz spotykam się z klientkami, klientami, którzy zastanawiają się, dlaczego w ich życiu ten bliźniaczy płomień jest po prostu miłością ich życia, a my nie możemy mieć z nim kontaktu. Dlaczego skoro to jest moja miłość i skoro ja ją tak kocham, to ona dalej nie rozumie swojej lekcji i dlaczego dalej nie możemy razem istnieć, być razem, razem siebie kochać, tak jak ja chcę, abyśmy siebie kochali. Dlaczego skoro to jest mój bliźniaczy płomień, to zostawił mnie dla innej czy dla innego? Dlaczego skoro to jest mój bliźniaczy płomień, to wszystko jest takie trudne? Dlaczego ta relacja mnie tak boli, skoro wiem, że to jest moja miłość? I my w programie o bliźniaczym płomieniu zaczniemy rozpuszczać pewną iluzję, która pojawiła się w Twoim umyśle na temat właśnie w ogóle całej tej koncepcji. Zrozumiesz, dlaczego zadajesz takie pytania. Zrozumiesz, dlaczego ta osoba jest w Twoim polu, w Twojej głowie, w Twoim sercu. Czujesz dosłownie, jakbyś nie mogła przestać o niej myśleć, a fizycznie na przykład nie ma jej w Twoim życiu. Nie ma jej tydzień, nie ma jej miesiąc, a czasami nie ma jej latami. A Ty żyjesz w poczuciu, że ta osoba być może kiedyś wróci, że kiedyś jednak Cię zaakceptuje, że kiedyś jednak Cię pokocha, że kiedyś jednak będziecie razem. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, dlaczego Ty się tak czujesz i o czym tak naprawdę to jest, to zapraszam Cię do naprawdę wyzwalającego programu Masterclass Bliźniaczy Płomień, a może Iluzja. Zauważysz naprawdę z głębokiego punktu, jak możesz się uwolnić i dlaczego w ogóle w ten sposób postrzegasz tą sytuację, dlaczego ona jest taka dla Ciebie trudna. Masterclass ma swoją premierę teraz, w połowie września. Zapraszam Cię na moje story na Instagramie, dowiesz się tam więcej na ten temat.